Siemanko ludziska, tu Salisa, Lecimy dalej San Andreas. Kolejna misja. Oko około Big Smoke'a i to tylko biznes. Pupuk. O. Tam z tyłu gdzieś siedzi. No. Jak zawsze. Ja prowadzę. it's the vehicle this bet not be another cop here man no man this is strictly for the home yeah you yeah. have a police to go junkie i got a ship too smart lot of shit about to go down call families coming back ballers pushing base rushing cash okay. with nothing to lose about the fuckin' hang russians i'm saying i've been told to be a russian but i ain't never Tak, w Grove Street. My dog, no. Ta, jak coś się spieprzy, to dog mój duch. Ej, patrzcie, się siostra zaczęła oh, co tam się dzieje? Chyba jednak się spieprzyło.

Ej, forsa mi znika. Dobra czakosa. Eee. Odblokowano sobie razem, razem nie ogarni. Chyba <laughs> mi nie wyszło

No, CJ get in here Oh, there you are You from company blast like fuck. Ice those you make big mistake CJ, CJ take the right and cover my ass. Keep it up Baby taking your pay Guess, uh, hey, CJ, we out here, baby. Oh yeah! we outta here, baby! Keep your ass down the ass here. I'm your Motherfucker, me up. That's my homie Homie, <laughs> oh, you pole, baby! Idziemy, idziemy! Time to return the favor, Get on. <laughs> Siadamy, jedziemy, yeah! <laughs> Motorkiem, Musi uciekać, snook. Snook prowadzi aby do tyłu, tak? O oh, wow <laughs> O kurde. Don't tell me about it. off the road. Damn, all this get out of the way. I'm coming. Oh. I co thought Oh, shit. Oh, they hit a <laughs> I'll never do public transportation again.

Ehi, <ride> <Hey>, terminato la <ride> cina! ちょっとさ、サマーで。

Tutaj, Może to czas by wpa wpaść e, poćwiczyć trochę No właśnie, trzeba by. Najlepiej tak sobie sobie po pobiegać trochę, bo e, przydałoby mi się na ta stamina trochę większa Taki mięśniak-mięśniak, ale stamina też się ważna. O już sorry Kobieta tak wpadła, dziwnie. Ok, wyświadczon. Okej, okay, czas sobie trochę pobiegać. Użyj poziom szósty.

Tuż kiedy mieliśmy, od cholery. Tam najadliśmy dłużej się. Nie, maszowanie klikania. Jak to co lubi. No, tłuszcz spada i spada. No, ja bym chciał tak, kurde, mieć. Że tak po prostu biegam jednego dnia i tak tłuszcz szybko spada. Ale <noise> takie to nie jest, takie łatwe, wytrzymałość. Nie, yeah, w końcu dało mi się wytrzymałość bić <laughs> Hala na tym. Ale na piernicza. Ale jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę z tym koksem. nie Jak patron tak podełomysz, to bardzo szybko pan już... Błagać, pływać, jeździć na rowerze. No widzicie, mogę dłużej to robić. W się biegać. To jest właśnie to, co każdy gangster powinien potrafić. Biegać, spieprzać jak najszybciej. <laughs> prawie 3 km ja yeah, tak to szybko dojedziemy do no wszędzie dojedziemy tylko trzeba mi się kurde już paleć bo Biegą, biegą, Come on, I can take it. <laughs> dobra, eee, spróbujmy jeszcze raz to. Szósty poziom. Co to jest? To nawet nie zbieganie, tylko truchtanie. To Ja muszę mieć więcej Poziom większy użyj Poziom dziewiąty dajesz Dobrze no, <noise> Okej, okay. czyli nie dla mnie e, dobra, trzeba może hantlę. E, 40 kilo Ojej, <noise> oh, bebe Pompa, jestem pompa. O oh ja, yeah, teraz będę zabity. O, wow, się mięśnie. Mięś, to jest lepsze. Wow. idealną rzeźbę <grywa> Jestem idealny teraz Okej, okay. wyćwieciliśmy się ile wlezie Teraz możemy brykać do następnej misji i to już w następnym odcinku więc na razie uchodźc